Wpadłem na pomysł. Przygotuj mi pyszny koktajl, proszę. Możesz zacząć teraz. No dalej. Zrobię najpyszniejszy koktajl dla Eli. Nie ma mowy. To będzie najsmaczniejszy koktajl dla mnie. Zaczynajmy. Zrobię całkowicie czekoladowo-marmoladowy koktajl. W tym celu włóż kulki Maltesers i więcej marmoladowych misiów do miksera. I oczywiście z odrobiną napojów gazowanych, jak cola, Sprite i Fanta. Teraz wszystko wymieszajmy. Biedny żołądek Ali! Zrobię warzywne smoothie dla mojego maleństwa. Dodam cebulę, więcej brokułów, a teraz więcej pomidorów i oczywiście trochę soczystego ogórka. Mmm, zestaw warzyw pachnie tutaj tak świeżo. Spójrz na te zieleniny i seler oczywiście. Wymieszajmy to wszystko razem. Ach, blender jest C.
Czerwony.
Dobrze, a co z tobą, szefie?
Dobrze.
Ja też zrobię coś pysznego. Zrobię koktajl w arbuzie. Fajne rozwiązanie. Od razu wypiję szklankę z arbuza, a ty możesz zrobić arbuzowy świeży sok w samym arbuzie. Fajny pomysł, prawda? Kiedy robimy świeży sok z arbuza, musimy udekorować wszystko innymi owocami. Pokrój ananasa, trochę kiwi i kulki z pitai. Idealnie! Teraz wytnij imię Eli na arbuzie i gotowe! Poczekaj, muszę też ozdobić swoje smoothie. Proszę bardzo. Już przelałem do szklanki czekoladowy koktajl Ali. Powinno ci się spodobać. Wow! Chcę spróbować wszystkiego. Zacznijmy od tego. Wygląda jak kakao. Mm.
Mm, pyszne i naprawdę smakuje.
Wow! Jest super pyszne. Smakuje bardzo słodko, Chuck. Och, nawet pianki są pyszne. Podobało mi się. Co jeszcze jest? Wow, to wygląda dziwnie. Warzywny smoothie. Spróbujmy. Fuj, będzie mi niedobrze. To w ogóle nie smakuje dobrze.
Kto mnie kocha? Lexa.
Co oni mi przygotowali? Spójrz, szefie, to jest niesamowite.
To jest...
Ach, tyle pysznych owoców. Jestem gotów wybrać zwycięzcę. I to jest szef. Ha, he.
Zostałeś pobity?
Jestem gniewem.
Kij bejsbolowy?
Skończyłem mój rysunek. Gotowy. Możesz zobaczyć. Chcę stek. Czy ty?
Ugotuj to dla mnie!
Okej. Dobry wybór. Następnie rozgrzej patelnię i wlej na nią trochę oleju. Wow, nigdy nie gotowałem steku. Będę powtarzać po innych.
Powtarzaj za mną.
Weźmiemy olej, wlejemy na patelnię i będziemy udawać, że wszystko wiemy. Znalazłem niesamowity stek dla Ali. To jest najlepsze kawałki. Wrzucamy wszystko w górę i łapiemy patelnią. Wow, też chcę to zrobić. Wrzucamy stek w górę. Przepraszam, babciu. Dobrze, teraz przewróć na drugą stronę. Dobrze, babciu, to jest dla ciebie.
Czy ja też mogę to zrobić, prawda? Och, kochanie, to jest z szynką?
Jasne. Dobrze, wiem, co robić.
U, ketchup naprawi wszystko.
Wszystko, prawda?
Spójrz na to! Jest gotowe! A, pachnie cudownie! To jest to, czego moja wnuczka Eli potrzebuje.
I kilka papryczek tutaj.
Rozmaryn i trochę pietruszki.
Mhm. Dobrze, ozdobię mój stek złotem. Będzie piękny, drogi i szykowny.
Eli, możesz spróbować. Wow! Już wszystko przygotowałaś!
Czy już?
To świetne! Tak szybko! Chcę spróbować jak najszybciej. Fuj, czy to jest stek z włosem? Nie spróbuję nawet. To obrzydliwe. Spójrz na to, jakiś liść rozmarynu. A sam stek jest taki piękny. Spróbujmy. Mmm, to jest super pyszne, babciu. Dziękuję. Wow, co to jest, szefie? Czy to prawdziwe złoto? Chcę spróbować. Nigdy wcześniej nie jadłem złota i smakuje okropnie! Uch, babcia wygrywa! Jo ho ho, wygrałem! Czy wszyscy się cieszą z mojego powodu? Teraz chcę naleśniki. Czekam na najsmaczniejsze naleśniki na świecie od ciebie. Babciu, obudź się! Och, co to? Och, powinnam zrobić naleśniki. To bardzo proste. Włącz maszynę do naleśników i wlej ciasto. Wlej moje piękne ciasto do maszyny do naleśników. Kiedy naleśnik jest gotowy, kładziemy go na talerzu. Wow, czas już rozpoczął gotowanie, a ja wciąż nie wiem, co robić. Dokładnie. Pomaluję swoje ciasto na tęczowe kolory, wtedy otrzymam tęczowe naleśniki. To świetny pomysł, prawda? Spójrz tylko na tę wspaniałą stertę kolorowych naleśników. Ach, są prawie gotowe. Spójrz na ten kolor. Jest taki jasny. Okazało się wspaniałe, prawda? Mam nadzieję, że Eli to polubi. Ach, kładziemy kawałek masła na stos naleśników, aby były soczyste i pyszne, i polewamy je syropem klonowym. O, dodam też płynne pianki marshmallow. Eli to uwielbia. Mogłabym zjeść cały słoik sama, ale dodam tylko jedną łyżkę. Teraz muszę posypać kolorową posypką i będzie bardzo smaczne z truskawką na wierzchu. Czy ktoś jest w środku?
Jak się masz?
Nikogo? Dobrze, mogę więc to otworzyć.
Właśnie się dowiedziałem.
Podgrzałem wodę i zrobiłem lejek, aby wsadzić jajko do torebki.
Tak!
Nie zamierzam robić słodkich naleśników, ale bardzo sycące. Wymieszajmy szynkę i naleśniki, dodajmy jajko na wierzch i liść bazylii. Och, to będzie super pyszne!
Smaczne, pyszne i piękne. Danie podane.
Proszę, Eli. Och, kochanie, proszę. Wow, wszystko przygotowałaś tak szybko. Jestem bardzo zadowolony. Wypróbujmy wszystko niedługo. Zacznijmy od tych naleśników. Nie potrzebuję masła. Niezbyt je lubię, więc teraz spróbuję naleśników. Wow, niesamowicie pyszne. Jestem w szoku. O, spójrz na te tęczowe naleśniki. Co jest na górze? Mmm, spróbujmy. To mój ulubiony napój gazowany. Siostra Emma zawsze wie, co najbardziej lubię. Spróbujmy naleśników. Jest pyszne, Emma. Super fajne. Mmm. Teraz kolej na kolejną porcję naleśników. Okej, co jest na górze?
F, to surowe jajko? Nawet tego nie spróbuję. A zwyciężczynią jest Emma. Jestem zachwycona, dziękuję. Tym razem mój rysunek jest szczególnie piękny. Dałem z siebie wszystko i narysowałem rogalika. Zrób mi rogalika, proszę! A, świetny pomysł, rogalik. Bardzo je uwielbiam. Musimy je najpierw włożyć do piekarnika, aby upiec. To wszystko. To jest...
Dobrze, że są mrożone croissanty, prawda?
Och, to jest okropne. Pozwól, że pokażę ci, jak zrobić prawdziwe croissanty w Paryżu. Wlej mleko do miski, a potem wbij dwa jajka. Ot tak, idealnie. Teraz trochę cukru i trochę sody oczyszczonej. Oczywiście więcej mąki. Właśnie tak. Nasze ciasto będzie idealne. Następnie, kiedy wszystko wymieszamy mikserem, możemy zacząć wałkować ciasto. Tak. Idealnie! Okazało się lekkie i puszyste. Super! Teraz pokrywamy to masłem i składamy koło na pół. Jeszcze raz smarujemy drugą połowę i składamy na pół. Wow! Czy szef kuchni sama zrobiła croissanty? Oczywiście, tu jestem prawdziwym szefem kuchni. Wszystko kładziemy na blaszę do pieczenia. Gotowe! I mogę to wysłać do piekarnika. W... Ustawiamy pożądaną temperaturę i czekamy. Jak pięknie rosną. Muszę dodać nutellę do croissantów i na pewno będą bardzo smaczne. Mm, tak. Jak to pachnie? Emma, nasze rogaliki są gotowe. Co? Musimy wyjąć rogaliki. Hej, dlaczego babci są normalne, a moje spalone? Ojej, Kelly na pewno tego nie zje. Fuj, jak dużo dymu tu jest. Moje rogaliki też powinny być już gotowe. Czas je wyjąć, zanim też się spalą. Świetne croissanty. Czas je pokroić. Bierzemy nóż i kroimy na pół, aby dodać trochę kremu w środku.
Ach, idealnie.
Ma jakby...
To jest...
I przykryj je kilkoma truskawkami. Drugą połowę na wierzch i jestem gotowa posypać to cukrem pudrem.
Tak jak w Paryżu. Proszę, Eli.
Rogale, uwielbiam je, ale te są przypalone. Emma, czy nie sprawdziłaś piekarnika? Okej. Wow, spójrz na te. Są takie oryginalne i puszyste. Smakują wyśmienicie. Tak, dobrze, spróbujmy tych. O, są takie eleganckie. Uh, Mmm, w środku jest tak kremowy. Jestem absolutnie zachwycony, a szef kuchni wygrywa. Naprawdę? Ach, co za radość. Dziękuję, Ali. Co nas czeka?
Wow, mamy Skittles.
Posortuj karty. O, zastanawiam się, jaką szybkość jedzenia osiągnę. O nie, jest wolna.
Mam szybką. To fajne. I mam średnią prędkość.
To fajne.
I to też nie jest złe. Zaczynajmy. Jak mówisz. Ach, zobacz, jak szybko mogę jeść. O, pomysł! Wiesz, jak jeść cukierki jeszcze szybciej? Trzeba położyć wszystkie cukierki na stole i przesuwać je słomką.
A, o, też obroża.
I mogę je podzielić na...
Mm, takie fajne.
Otwórz usta. Co? Och, mój język jest żółty. Smaczne. Zastanawiam się, czy jeśli zjem zielone cukierki, mój język też zrobi się zielony? O, fajny jabłkowy smak. Zobaczmy. Wow, spójrz na to. To fajne. Jeśli zjem wszystkie cukierki naraz, mój język stanie się tęczowy. O, zobaczmy. Tada! Brawo! Pycha! Asia, chcesz dowcip? Co? O nie, niczego nie złapałem. Nie martw się. Chcesz, żebym ci rzucił trochę cukierków? O, pewnie! Jeśli złapiesz, główna rzecz to celować. Jeszcze jeden? No, dawaj. Co to jest? To jest fajne i zabawne. Przepraszam, że nie złapałem. Oto kolejny cukierek i jeszcze jeden. Hurra! Udało się!
Tak, fajnie.
Świetnie!
Jem cukierka.
Och, to wszystko. Ups. No dobrze. Ups. Szkoda.
Zapyszny cukierek. Lubię go.
Chodź szybko. Wiem, jak ci pomóc. Mam tutaj wskazówkę.
To dobre.
To świetny pomysł.
Tak, mogę też pomóc.
Mmm, jakie pyszne.
Co robicie, złodzieje? O, w porządku. Teraz was zatrzymam. Hej.
O nie, chodź, pośpiesz się. On chce przeciąć nasze przewody. Hmm, to było zabawne. Ha! Dobrze ci tak, co? Gdzie są cukierki? Ups! Ha, ha, ha! Zastanawiam się, co będzie dalej. O, mamy nutellę! Minęło tyle czasu, odkąd jadłem czekoladową pastę. A, uporządkuj te auta szybko. Chciałbym mieć szybkość fast foodu. Co? O, szkoda. To wolne. Mam szybkiego. Jest fajnie, mam średnią i jestem zadowolony.
Niesamowite.
Frajerzy! Dobra, bez urazy. Żartuję, przepraszam, ale nie będę czekać, aż spróbujesz Nutelli. Zrobię to teraz. Było coś jeszcze? Ech, okropne. Och, można to przebić jednym palcem. Super! Mmm, jestem taki głodny. Mmm, pyszne. Spróbuję przyspieszyć i zjeść melona nie jednym, ale dwoma palcami. Wiedziałem, że ten pomysł jest świetny.
Fajnie. E, tak, to jest super. Muszę użyć jeszcze jednego palca. Mogę spróbować więcej Nutelli i zjeść ją jeszcze szybciej. Ale brzydko. Fajnie. A co jeśli włożę całą rękę do słoika? Jestem po prostu geniuszem. Dobrze, mam też wolną rękę. To będzie podwójna porcja Nutelli. Och, jesteś taki brudny. To jest takie pyszne, że nie mogę przestać. Wygląda na to, że oszalałeś. Naprawdę chciałem trenować w tej...
O rany!
Tak, będziemy na ciebie czekać wiecz.
Raczej.
Skończyłem. Czy teraz moja kolej? Hurra! Jak mogę zjeść cały słoik Nutelli bez łyżki? Wiem, wleję pastę prosto do ust, żeby się nie pobrudzić. Mmm, takie słodkie. Oblizuję palce. Chcę więcej. Ja też. Dzięki mojej super szybkości mogę to zrobić tak, że nikt nawet nie zauważy. Co za żara!
Hej, co się stało? Dobrze, spróbuję jeszcze raz.
A po drugie, żeby się tym razem nie poparzyć, położę dłonie w górze. Uch, więc będzie dużo więcej Nutelli w ten sposób. Jakie to fajne! Co się stało? Nic nie rozumiem. Gdzie jest moja pasta? Och, to wszystko! W porządku! Wszystko jest jasne. Teraz zagram tego złodzieja, tak jak on zagrał mnie.
Dlaczego ty... Dlaczego się kłócisz?
Ojej, to boli. On gryzie.
Mam cię! Widzę wszystko! Nutelli już nie zobaczysz, sam ją skończę. Kto następny? Hurra! To będę ja! Muszę tylko otworzyć słoik.
To jest nie do zniesienia.
Olong.
Pozwól, że ci pomogę.
Co? Dziękuję. To bardzo miłe z twojej strony. Och, nie udało się. Cóż, wolałbym pomóc ci w ten sposób, zerwać to. Dziękuję, fajnie. Pośpiesz się. No dalej, dalej. To jest nie do zniesienia.
Witaj.
Idę teraz spać. Mm, no, obudź się. Może pójdziemy. Już nie mogę. Chodźmy. Nudno. Co? Jak ci się podobała pasta? Zjadłeś ją. Fajnie.
Super!
A wreszcie.
Wow, mam lody. Fajnie. Gdybym tylko miał szczęście.
I kupiłem fast food. Szybko, proszę. No i co? Jem powoli. O nie. Hurra! Jem szybko. Czy wszyscy są gotowi? Mam średnią prędkość, ale jest cały kubełek lodów. Tak, przestań! No dalej, szybko, proszę. Ja też chcę spróbować lodów.
Tato, daj to.
Umrę z głodu. Tutaj. Daj mi swoją łyżkę.
Hej! Hurra! Zaczynam!
To oto.
Co tam?
O nie.
Kaczka.
Mogę to wydostać.
Nie wiem.
Wow. Spójrz na to. Mam tu loda na patyku.
Świetnie.
Haha, fajnie. Masz szczęście.
Si, co się stało?
O, zamarzam. Dzięki za te lody.
I jest tak pyszne, że nie mogę przestać. Ojej.
A, halo? Musimy to stopić palnikiem.
To nie jest zbyt długie. Ach, och, zgadza się. Użycie suszarki do włosów jest znacznie szybsze i bezpieczniejsze. Dokładnie tak.
Wow. Dziękuję bardzo. Myślę, że miałem już dość lodów.
Nie. Nie potrzebuję tu ognia.
Czy mogę być następny? Hurra! Poczekaj, mam świetny pomysł, który będzie wymagał łyżki do lodów i waflowego rożka. O, patrz! Teraz zrobię największe truskawkowe lody. Będą bardzo smaczne. Wow! No dalej, super! O mój Boże! Nigdy w życiu nie widziałem tak ogromnych lodów. To szaleństwo. Chciałbym też je spróbować. Zgadzam się. Mmm, to jest super. Podoba mi się. O, takie fajne.
Coś. Nie odnosiłem się do tego, ale chciałbym sam spróbować.
To niesamowite, że to nie spada. Nie powinienem był tego mówić. Coż, to pech.
Och, bardzo przepraszam. To było niesamowite.
Ja też chcę lody, co? Wygląda na to, że się stopiły. Hurra!
Co jest w tym takiego radosnego?
Pomysł! Nie! Nie możesz! Nie! Ach, milkshake robi. O, to całkiem fajne. Teraz jesteś cały mokry.